Witam wszystkich widzów. Zrobiliśmy film odnośnie naszego żuka, dzika śnieżnego. Wiele osób pyta, jaki mamy silnik, jakie mamy wyposażenie, co w nim pozmienialiśmy, jak podróżujemy, z jakimi powiedzmy tam zmianami, więc postanowiliśmy dzisiaj to nagrać i zapraszamy Was do oglądania. Zaczniemy od, od przodu, czyli od silnika, bo może tak po kolei będziemy sobie chodzić. Mam nadzieję, że nie zapomnę o niczym. Więc tak, pierwsza zmiana jaka była, to był zmieniony silnik. Kupiliśmy Żuka w okolicach Nowego Sącza, on był z silnikiem dwa zero z Mercedesa. Silnik był powieszony na ramie, więc środek ciężkości był zbyt wysoko, chodził nam na lewo i na prawo jak chciał, nie tak jak kierowaliśmy nim, więc wrzuciliśmy Andorię z turbiną. Chłodnica wjechała z Mercedesa sto dwadzieścia cztery, nie mamy żadnych problemów z układem chłodzenia, nie grzeje nam się, nic się złego nie dzieje. Serwo, jak widzicie, jest z Lublinka, czyli automatycznie wrzuciliśmy hamulce z Lublina dwa dziewięć tarczowe. Problem mamy tutaj z filtrem powietrza trochę, bo <clears throat> wyspowaliśmy skrzynkę sobie sami, ale filtr dopasowaliśmy z Mercedesa trzy zero i on gdzieś nam do końca nie podszedł, bo przy pięciu, sześciu tysiącach on, on nam się zapycha, wymaga wymiany, więc musimy tutaj wykombinować coś, żeby, znaczy tak planuję, że wyrzucę te nagrzewice oryginalne, zastąpię je jakąś jedną uniwersalną, bo nadmuch na szyby i na, na nogi jednak musi być. I tutaj wtedy wrzucimy jakąś puszkę taką typowo z busa, która będzie miała ten filtr przelotowy, taki jak trzeba, taki okrągły, wiecie o czym mówię zresztą. Ci, którzy wiedzą, to y, wiedzą, co jest grane. Y, zbiorniczek wyrównawczy, grupa Volkswagen, nie pamiętam z czego to jest. Z czujnikiem. Zależało nam na tym, żeby się na desce wyświetlała nam informacja, czy y, brakuje nam płynu. Kolejną rzeczą, jaką mamy zmienioną w Żuku, nie zmienioną, dodany mamy zbiornik paliwa z Żuka, pięćdziesiąt pięć litrów, stalowy, oryginalny, sterowanie jest w kabinie, więc sobie przyłączamy w czasie jazdy, kiedy nam dzieje się, że już mamy mało paliwa. Zmiana na drugi zbiornik i nie ma problemu. Wlew paliwa jest yy, chiński, bo nie mogliśmy tutaj jakoś tego oryginalnego dostać, ale też ciężko było go tutaj yy, spasować, więc yy, to jest, że tak powiem, niedopracowane, ale w przyszłości myślimy to zmienić. Felgi Grand Vitara, szesnaście cali, E T plus pięć. Yy, fajne, bezproblemowe, polecam. Yy, z tyłu mamy tak, yy, tłumik, dwie rury, ale to nie wynika z jakiegoś usportowienia tego samochodu, bardziej wynika to z tego, że mając ten drugi zbiornik paliwa, yy, wydech, który był oryginalnie tam nie mógł nam jednak wychodzić, więc musieliśmy go tutaj do tyłu pociągnąć. A dwie rury dlatego tylko i wyłącznie, że z Forda Kugi nam się taki spasował gdzieś na internecie, był taki, kupiliśmy i po prostu tak na razie jest.
Dodatkowe koło zapasowe na burcie, ono jest zamocowane tutaj na takim stelażu, który się uchyla, on jest przykręcony do ramy, można go w każdej chwili odkręcić, ale nigdy nie było z nim problemu na żadnej stacji diagnostycznej, więc jest, bo jest, bo jest ok. Drabinka wyspawana, którą sobie tam gdzieś przemieszczamy się na górę, żeby rozłożyć namiot, który też jest właśnie tak jak widać na, na dachu. Czasami tam ląduje boks dachowy, w zależności od naszych potrzeb, od wyjazdów, choć jest to świeży temat, tak naprawdę dopiero przed Norwegią zamontowany, więc mówię, tutaj jest jeszcze w kwestii jakiejś tam prób i, i, i dalszych wyjazdów, zobaczymy, jak to będzie się działo. Zamiast odblasku wrzucony reflektor jest, lampa, pozycja, stop i powtórzenie stopu jest tutaj jeszcze za szybą, więc takie, no wiadomo, bezpieczeństwo jest numer jeden i ten samochodzik jednak gdzieś tam czasami on się porusza, jak się porusza na tych drogach, niektórzy chcą go wyprzedzać, manewrować i, i musimy być widoczni, więc tutaj bezpieczeństwo jest numer jeden, żeby nas nikt tam gdzieś nie, nie zahaczył. Co tam dalej mamy pozmieniane? A, dodatkowo jeszcze mamy oczywiście bagażnik na dachu, który kiedyś tam kupiliśmy. Nie wiem, jak on się nazywa, bagażnik budowlany, remontowy, firmy ekip budowlanych, no nie wiem, no jakiś z Volkswagena bodajże, czy z Transita, Forda. Spasował nam, dodaliśmy tutaj tylko troszeczkę poszerzyliśmy na tych blaszkach, dodaliśmy te profile aluminiowe, jest ok, żeby nam nie dotykał dachu. Markizę zdemontowaliśmy ją, bo jak wszedł tam ten namiot dachowy, no to przeszkadzała i chyba już do niej nie wrócimy, bo tylko takie dodatkowe obciążenia, kilka razy tylko jej użyliśmy. W środku y, zmiany też są jakieś, nieduże, no ale są. Doszła nam tu jakaś tapicerka na drzwi, chociaż to jest żuk z dziewięćdziesiątego siódmego roku, yy, więc on już był w tapicerce na drzwiach, bo tutaj więcej nie było nic. Tu były ławki, teraz mamy wrzucone fotele. Fotele mamy z Renault, nie wiem jakiego, one się składają, podsuwają. Yy, mamy zachowane wszystkie funkcje tych yy, foteli. Pod spodem jest nagrzewnica, która tutaj też ogrzewa nam tutaj to pomieszczenie w czasie jazdy, czy, czy na, gdzieś tam się zatrzymamy, ale też dodatkowo jest webasto pod fotelem przednim kierowcy. Tu jest sterowanie, wyświetlacz, wysterowanie, a jeszcze jest pilot do niego. I kładąc te fotele, kładziemy stolik, mamy przestrzeń do spania, tam jeszcze jest taka deseczka uzupełniająca to wszystko. Dwie osoby śpią, trzy też, cztery to już na siłę. Ale to już nie, cztery to już jak były małe dzieci, to spaliśmy już raz. Tak spokojnie śpią dwie osoby. Ławki wrzuciliśmy, założone pasy bezwładnościowe, firaneczki, jakaś tapicerka, żeby można było tutaj w miarę komfortowo podróżować. Wiadomo, żuk to jest tylko żuk, z niego nie zrobimy limuzyny, no ale ile mogliśmy, to tyle yy, udogodnialiśmy sobie.
Tutaj z przodu też są zmiany. Fotele mamy zmienione i zależało nam na fotelach, żeby się kładły do przodu, bo rozkładając spanie czasami jest taka potrzeba, że no ktoś się może nie mieścić, gdzieś tam te nogi jednak dalej wychodzą i to jednak jest lepiej dodatkowa taka funkcja, jak one się składają w ten sposób do przodu. Do przodu. Pod fotelem pasażera są dwa akumulatory sto amper. To jest przetwornica dwa i pół tysiąca watów, która wcześniej służyła nam do zasilania lodówki. Odeszliśmy od tego pomysłu, bo ta przetwornica sama w sobie brała dużo prądu. Lodówka też potrzebowała sporo i ona też, przetwornica ma takie dodatkowe zabezpieczenie przed rozładowaniem akumulatora i mając jeszcze tam dwadzieścia do trzydziestu procent energii w akumulatorze, ona nam się włączała i blokowała. Po prostu lodówka się rozmrażała. W tej chwili mamy lodówkę na dwanaście woltów. Skończyły się wszelkie problemy z lodówką. Przetwornica została, ona jest podłączona do gniazdka, bo czasami y, trzeba coś podłączyć, jakąś lutownicę, jakieś narzędzie. Y, pierwszy akumulator samochodowy jest ładowany z alternatora, który też jest większy, bo mamy założony volkswagenowski sto czterdzieści amper. Drugi akumulator na część pasażerską jest ładowany z alternatora przez separator lub przez panel fotowoltaiczny, który mamy tutaj na dachu, sto watów. Wcześniej była pięćdziesiątka, ale było za słabo. Jednak teraz wystarczy troszeczkę tego słońca i akumulator już szybko nam ładuje się. Wygłuszenie oczywiście całej kabiny. Jest dana mata bitumiczna, jest dane mata termoizolacyjna. Tutaj poszliśmy też w izolację całej pokrywy silnika. Deska jest przybudowana, no bo mam jakieś dodatkowe włączniki, dodatkowe sterowanie, tak jak pompy elektrycznej paliwa, czy zbiornik paliwa, sobie sprawdzamy poziom. No jakieś tam powiedzmy ledy, oświetlenie dodatkowe, halogeny, więc to musieliśmy gdzieś pomieścić. No i też mamy powtórzone wszystkie wartości, czyli yy, temperatura cieczy, yy, temperatura oleju jest też zamontowana, prąd, no wszystko mam powtórzone. Idziemy jeszcze na drugą stronę. Tam mamy też jeszcze jedną zmianę, o której nie powiedziałem. Mamy założone tuż przed wyjazdem, przed Złombolem, mm, wspomaganie elektryczne. Wspomaganie jest od Adama z Poznania, naszego kolegi. On to montuje, tu już jest wspomaganie w którymś z kolejnych żuków. Tu jest cały mechanizm, elektronika jest pod deską. Sprawdza się świetnie na wszystkich zakrętach, które mieliśmy do pokonania przez cały Złombol, parkowanie, wszelkie manewry na stacjach benzynowych. Sprawdzało się świetnie, więc yy, polecam. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, prosimy pisać. Damy namiary do Adasia.
Żuka przebudowujemy praktycznie od czterech lat, jak go mamy, cztery i pół roku. Kupiony został w dwa tysiące dwudziestym roku, jeździmy od czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli cztery lata jeździmy. I czasami tak jest, że coś upatrzymy w innym żuku, w innym samochodzie, coś nam nowego powstaje, czasami pewne rzeczy wylatują, więc pewne zmiany są na bieżąco. Tutaj na przykład mieliśmy tak zrobiony tył, później dorobiliśmy sobie szuflady, których tam gdzieś różne rzeczy sobie trzymaliśmy, ale doszliśmy, doszliśmy do wniosku, że wyrzucimy te szuflady i tu wchodzą takie dwa boksy, yy, przepraszam, jeden boks, zabudowa taka duża z szufladami. On jest w trakcie budowy, niedługo będzie, pokażemy, no bo jednak tego miejsca troszeczkę trzeba, ale też ono musi być uporządkowane, nie może być to tak wszystko skotłowane, bo fajnie jak się wyjeżdża, jest wszystko ułożone, ale po jednym, po dwóch dniach ktoś coś wyjmie, druga osoba coś włoży i to się wszystko przemiesza później. Bardzo ciężko jest cokolwiek znaleźć. Im więcej później szukamy, tym bardziej nam się to wszystko zagmatwuje i postanowiliśmy, że zrobimy wyciągane szuflady, takie otwierane, właśnie typ boksa, tak jak mają terenówki, różne auta, takie kamperwany, gdzieś to mają te zabudowy też wysuwane szuflady, więc w ten sposób będzie to zrobione. Jak będzie, pokażemy. Te klapy też są nieoryginalne, bo tutaj była jedna taka wielka, która nam się nie sprawdzała, chcieliśmy mieć w tej formie jak jest, też to jest dospawane. Dostaliśmy kiedyś na złomie te dwie burty, spawaliśmy, na razie działa, chociaż one nie do końca działają tak jak powinny działać, bo wiadomo, to jest spawywane, skombinowane takimi domowymi sposobami, no ale nigdy nam się jeszcze nic tutaj złego nimi nie stało, także jest ok, może nie do końca tak jak fabryka zrobiła. Żuk jest wyklejony cały naklejkami, to jest jego historia, miejsc, w których byliśmy, kogo spotkaliśmy po drodze. I no nie jest też do końca pięknie polakierowany, bo nie zależało nam na tym, dlatego że wiedzieliśmy, że będziemy wjeżdżać nim w różne miejsca niedostępne, krzaki, jakieś takie miejsca, no przeróżne, w które po prostu innym kamperem na przykład byśmy nie wjechali, bo jeździliśmy też kamperem, ale on się nie mieści w jakieś tam powiedzmy miejsca. A żuk wjedzie wszędzie praktycznie, w jakąś polną drogę, w las, w jakieś no przeróżne miejsca dziwne takie. Zapraszamy wszystkich do obserwowania Instagrama, Facebooka, no i do oglądania na YouTubie. Dzik Śnieżny. Tak pracuje silnik. Żuk jak do tej pory nigdy nas nie zawiódł, choć w tym roku miał już taką małą y, chyba chwilę słabości. Rok temu wróciliśmy z Afryki, byliśmy w Maroko po Złombolu, jeszcze sobie zrobiliśmy dodatkową trasę. Na powrocie dojechaliśmy do domu, wszystko było super. Y, w domu dopiero zobaczyłem, że mam pęknięty tylny resor, wymieniliśmy i tak naprawdę tylko tyle było awarii. Choć po drodze jeszcze y, złamaliśmy łącznik stabilizatora, też zapomniałem o tym powiedzieć.
Natomiast w tym roku, będąc w Rumunii, ułamaliśmy miseczkę stabilizatora, czyli stabilizator cały czas gdzieś jest tym takim problemem, słabym punktem tego samochodu. Ułamaliśmy miseczkę stabilizatora, ułamaliśmy drążek zmiany biegów. No, myślę, że to były następstwa jeszcze właśnie tego wyjazdu y, zeszłorocznego, tylko po prostu to się wszystko ujawniało dopiero teraz. W tym roku w Norwegii nie mieliśmy praktycznie żadnej awarii, fajnie było, super, nic nam się nie działo złego. Yy, Zajechaliśmy, wróciliśmy ponad osiem i pół tysiąca, osiem tysięcy siedemset bodajże tam zrobiliśmy kilometrów. Teraz mamy jeszcze tylko kierownicę do wymiany, bo jest nieoryginalna. Założona jest tylko tak tymczasowo, oczywiście cały złom był wjechany z tą kierownicą, tak to jest z tymczasowymi rzeczami. I tyle, no oglądajcie nas, obserwujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli coś Was interesuje, jakieś szczegóły techniczne, jeżeli komuś byłyby potrzebne, mogę coś pomóc, powiedzieć, jeżeli będę wiedział, bo nie wszystko też wiem, nie jestem jakimś, powiedzmy, super znawcą. To, co robiłem sam, to wiem, to, to czego się nie dotykałem, no to nie powiem, bo nie wiem. Więc jeżeli będę mógł komuś pomóc, śmiało pisać, a będziemy informować, odpowiadać na pytania. Jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem. Adaś, który robi wspomagania, podpowiedział mi, żeby założyć yy, stabilizator tylnej osi i też zamontowaliśmy drążek stabilizatora z łącznikami z Omegi. Też fajnie się sprawdza na przechyłach, na zakrętach. Nie kładzie nam tego samochodu tak bardzo jak, jak wcześniej, bo jednak żuk się wygina, no niestety to jest jego taka słabość i łatwo go przewrócić jest niestety. A jeździmy z dosyć wysokimi prędkościami, bo to jest z rzędu sto trzydzieści do sto czterdzieści kilometrów na godzinę, więc ten stabilizator był nam potrzebny i, i no musieliśmy go zamontować jednak.
Nie no, jaja se robię. Prędkości jakie mamy żukiem to jest osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. W porywach do stówy jak jakiś motocykl wyprzedzamy, motorower chciałem powiedzieć. Typu komar. Albo rowerzystę z góry jak jedzie.